To właśnie nazywam muzyką. Stop! Dokąd to? Co tu się dzieje? Suzy, co robisz? Kim są ci ludzie? Nie wchodź na mój teren, przecież to ustaliłyśmy. To pracownicy, którzy pomogą mi upiększyć moją część. Upiększyć? Przecież nie budujesz tu pałacu. A skąd wiesz? Może i pałac. Może pan wchodzić, proszę.
Wow!
Pokaż mi ten plan. Ej, oddaj to! Stój, nie możesz przekroczyć linii. No i dobra, już skończyłam. Dziękuję, oto zapłata zgodnie z umową. Ale mi to plan.
Yeah.
Zaraz pokażę ci, jak zmienić pokój w coś naprawdę fajnego. W mgnieniu oka mogę stworzyć fajny domek pod łóżkiem. To będzie odjazd. Stawimy to tutaj i nie ma potrzeby zatrudniania pracowników. Co prawda poduszki nie chcą się trzymać. Co robisz? To był mój pomysł. Domek pod łóżkiem. Wstydź się, złodziejka. To nie był twój pomysł, żeby zrobić sobie domek pod łóżkiem. Nie oskarżaj mnie. W moim domku będzie o wiele fajniej. Kurczę, wiem. Jess, możesz na mnie patrzeć i mi zazdrościć. Bardzo dobrze się tu bawię. Właściwie to ja też zamierzam sobie zrobić fajne miejsce. Wow, zniżki na zabawki. Muszę odwiedzić ten sklep. Ręce precz, niczego nie dotykaj, możesz tylko patrzeć. Dobra, dobra, ja tylko patrzę. Nikt nie odważy się zabrać moich zabawek. Zwłaszcza za darmo. Wow, to Huggy Wuggy. Ręce! Pamiętam. Wow, a więc jest tu też wielki Huggy Wuggy. Oczywiście nie mam tyle pieniędzy, ale myślę, że rozwiążę ten problem, dopóki ochroniarz nie patrzy. Co się dzieje? Czuję, że coś jest nie tak. Ale co? Cześć, jak leci? A, gadająca zabawka! Pomocy! Muszę pilnie dostać się do mojego sekretnego pokoju. Jakie to straszne. Mam nadzieję, że nikt mnie tu nie znajdzie. A ja mogę się zrelaksować i odpocząć.
Witaj, kaczuszko. Opowiem ci, co właśnie zobaczyłem. Co za tchórzliwy ochroniarz. Ale ja nie jestem złodziejką, to wszystkie pieniądze, które mam. Mam nadzieję, że wystarczy. Suzy, spójrz! Też mam co położyć pod łóżkiem. I jest to coś znacznie fajniejszego niż zwykły koc. To jest koc Huggy Wuggy. Tak, Jess jest trochę dziwna. A teraz nadszedł czas na udekorowanie mojego pokoju plakatami i innymi fajnymi rzeczami, które stworzą przytulną atmosferę. Tak, mi też by się to przydało. Haha, mój domek wygląda fajniej niż twój. Ale to nie potrwa długo. Wymyślę sposób na upiększenie mojego pokoju. Co wy tu zbudowałyście? Tatusiu, mogę pożyczyć twoją torbę? Nie, chcę różową torbę, a nie plecak. Chcę być uczennicą. Bardzo dziękuję, jesteś taki dobry. Tu jest pięknie, zbudowały prawdziwy pałac. A, kto to jest? Huggy Wuggy. To świetna ochrona przed wszystkimi intruzami. Dzień dobry, w końcu przyniosłam mój esej. Czy mogłaby pani go sprawdzić? Jasne, najwyższy czas, Suzy. Pewnie jest pani głodna. Może ma pani ochotę na jabłko? Akurat mam tu przy sobie. No nie odmówiłabym. Oj, przepraszam, to przypadkiem. Następnym razem bądź ostrożniejsza. To moja szansa. Przykro mi, ale potrzebuję tej tablicy. Znalazłam. Ej, Suzy, gdzie jesteś? I gdzie jest moja tablica? Jak mam teraz prowadzić lekcję? Dobra, najważniejsze to się nie martwić. Znam sposób na wyrzucenie z siebie emocji. Proszę bardzo, a masz, złodziejko! Jabłko mówisz? A masz za jabłko, za tablicę! Jess, teraz mam coś o wiele fajniejszego niż twoje plakaty. Mogę narysować każdy plakat, jaki chcę. Możesz patrzeć i zazdrościć. Co? Skąd wzięłaś tablicę? Do czego w ogóle jest ci potrzebna? I tak nie umiesz rysować. Ja nie umiem rysować? To ty nigdy nie rysowałaś. Zaraz ci pokażę. Co ty? A psik! Wiesz, to naprawdę ci pasuje. Jakbyś tak właśnie miała wyglądać. Bardzo zabawne. Przez ciebie muszę się umyć. Pomysł z tablicą był genialny. Co może być fajniejszego niż wielki rysunek, który zawsze można zmienić? Pokój należy uzupełnić słodkimi zabawkami, na przykład ta lampa w kształcie jednorożca.
Lampa? Komu potrzebna jest twoja lampa, gdy ma się cały sznur lampek? To raczej ty możesz mi zazdrościć. Tak, jest pięknie. Ojej, naprawdę. Co mam robić? Mój jednorożec wygląda teraz żałośnie. Zgadzam się, nie może się równać z moimi lampkami. Co robić? Ja też potrzebuję czegoś fajnego. I chyba wiem, gdzie można to dostać. Mam jednego małego przyjaciela. Jestem Hulk, zły i przerażający Hulk. Hej, Quentin, pomożesz mi? Potrzebuję twojego misia, mogę go wziąć? Mojego misia? Ale ja go uwielbiam. Dlatego nie, nie możesz. W kogo jesteś taki chciwy? A gdybym ci dała na przykład Nutellę? Oczywiście jestem tylko dzieckiem, ale nawet ja zdaję sobie sprawę, że to za mały słoiczek. Jaki chciwus. A co z chipsami? Pringles?
Oh my.
Chipsy? Tak, chętnie bym je zjadł, ale to nie wystarczy, potrzebuję czegoś innego. Dobra, został mi tylko kubełek lodów. To wystarczy? Wow, tak, daj mi je. No to mogę wziąć misia. Dobra, po prostu daj mi te lody. Hurra, dzięki ci bardzo, Quentin. Muszę już iść. Co to jest? Gdzie są lody? Oszukałaś mnie. Nie da się oszukać Quentina. Muszę natychmiast udać się do mojego domku. Patrzcie, moi wierni przyjaciele, ta dziewczyna mnie oszukała. Trzeba coś z nią zrobić. Narysuję na jej zdjęciu wąsy. Widzę, że Pikachu jest zachwycony tym pomysłem. Tak, jestem geniuszem zła. Dobrze ci tak, Suzy. Uff, chyba jeszcze nie zorientował się, że go oszukałam. Ale udało mi się zdobyć misia. Wreszcie będę mogła zrobić sobie prawdziwe niebo. Chmury, które świecą różnymi kolorami. Och, to jest piękne. Muszę tylko włączyć światło. Rewelacja. To się nazywa oświetlenie. To lepsze niż jakiś tam sznur lampek. Na pewno będę głodna, więc lodówka pełna różnych smakołyków mi się przyda. Lodówka? Dokładnie, ale taka mi nie wystarczy. Chyba wiem, gdzie mogę znaleźć większą.
Mamo, przepraszam, później to zwrócę. Ojej, dokąd zmierzasz z taką dużą lodówką? Jedzenia nigdy za wiele. Co? Gdzie jest nasza lodówka? A gdzie są naczosy? Były dla gości. Nic nie rozumiem. Co tu się dzieje? Gdzie to wszystko przepada? Nie można się odwrócić nawet na chwilę. Mam nadzieję, że uda mi się chociaż uratować ciasto. Stop! Wiedziałam, że to ty. Jestem taka wściekła. Muszę natychmiast iść do mojego domku. No co jest, pajączku? Przyszłam, żeby się odstresować. Powinieneś wiedzieć, jak ciężko jest być matką nastolatki. Ale tutaj mogę zapomnieć o wszystkim i po prostu się zrelaksować. No, od razu inna sprawa. Lepiej już się czuję. Gdzie ty byłaś? I skąd masz ciasto? Jesteś po prostu zazdrosna, bo nie masz tortu. I co zamierzasz z nim zrobić? Wypić herbatę z Hagi Wagi. Nie przeszkadzaj mi. Mogłabyś się podzielić tym z przyjaciółką. Jestem taka zmęczona leżeniem. Fajnie jest mieć telewizor. Można obejrzeć tyle fajnych rzeczy. Widzisz, Jess? Ja się wcale nie nudzę. Właśnie, potrzebuję telewizora. Chyba znowu zgłodniałem. Pójdę do kuchni wziąć jakąś przekąskę. Bardzo potrzebuję telewizora. Mam nadzieję, że tata zrozumie. O, cześć! Co słychać? Cześć! Nie musisz się martwić. Właśnie zobaczyłam, że twój telewizor jest przekrzywiony. Wielkie dzięki. Czekaj, a gdzie jest mój telewizor? Mała złodziejka! No kto to widział? Kradzież w biały dzień. Wstydź się, muszę iść do domku. Kochanie, przyniosłam ci coś do picia. Chcesz kolę? A, wiem, gdzie on jest. Co ty tam robisz? Ojej, zamknij drzwi, jak ci nie wstyd!
Co zrobiłaś? To telewizor tatusia. Nie jest ci wstyd? Mnie? Po prostu jesteś zazdrosna. Teraz mogę oglądać i słuchać, czego tylko chcę. Nie, to jakieś nudy. No a tego sobie posłuchamy. To okropne, nie wytrzymam tego. Jestem już zmęczona, znowu mi się nudzi. A mnie czeka wspaniała zabawa. Zobacz, co przyniosłam. To prawdziwa bitwa taneczna. Zaraz cię załatwię. Obserwuj i ucz się. Co? Co ja cię pokonam? Raczej ty obserwuj i się ucz. Jak super! Zgadzam się! Wygrałyśmy! Gratuluję! Siostrzyczko, musimy to robić częściej. Zgadzam się. No to co, bawimy się dalej? Tak! Ojej, chyba czas na kulinarny challenge. Tak, i zaczniemy od pieczonego kurczaka. Och, to bardzo proste, z wielką chęcią. Kurczak? Jak ja mam to przygotować? Jest śliski. Stać! Co ty wyprawiasz? Nie wolno tak postępować z jedzeniem. Ajajajajaj. Babciu, daj spokój, nic się nie stało. A tak w ogóle po co gotować, skoro mogę wszystko zamówić? I mamy to. Kurczak z KFC. O, dziękuję bardzo. Myślę, że nikt nie zauważy, jeśli zjem jedną nóżkę. Wręcz nie mogę się powstrzymać. To ja zrobię kurczaka według mojego popisowego przepisu. Najpierw muszę porządnie posmarować kurczaka sosem sojowym. Potem przykryć folią aluminiową i wstawić do piekarnika. To znaczy nie wstawić, a wrzucić. Idealne trafienie. Brawo ja. Dalej potrzebuję arbuza. Arbuza? Zgadza się, babciu, nie przesłyszałaś się. Muszę się tylko pozbyć miąższu. Według tego przepisu gotują najlepsi francuscy kucharze.
Ej, szefie, co ty wyprawiasz? Po co mi tyle arbuza? Ojej. O, arbuz, ale super.
What?
Dobrze, kurczak jest gotowy. A teraz trzeba go wpakować do arbuza. Zobaczymy, czy Sophie doceni taki niesamowity delikates. Już wszystko przygotowaliście? Ojej, chyba przypadkiem wszystko zjadłam. Ale nie szkodzi. Sophie, możesz obgryźć kosteczki. No to spójrzmy, co dla mnie przygotowaliście. Czy to jest arbuz? A jaki to ma związek z kurczakiem? O, babcia jak zawsze. Miley, nie spodziewałam się tego po tobie. Przepraszam, nie chciałam. Nie będę obgryzać żadnych kości. Z arbuza też rezygnuję. O nie! Aż mi serce pękło! Ale kurczak babci na pewno jest bardzo pyszny. I nie mam co do tego wątpliwości. Ach, pachnie niesamowicie. Jaki soczysty. O tak, to oczywisty zwycięzca tej rundy. Cudownie, nie na darmo gotowałam przez tyle lat. Tym razem chcę gofry. Przygotujecie dla mnie? Gofry? Z łatwością. Niedawno nauczyłam się używać takiej profesjonalnej gofrownicy. Wylewam ciasto, zamykam i czekam. Jasne, ciasto jest banalne, o wiele lepiej będzie zrobić tęczowe gofry z różnokolorowego ciasta. Rzeczywiście kolorowe ciasto jest super, ale ja też mam całkiem niezły pomysł. Zrobię gofra z gumy do żucia. Nie mam wątpliwości, że to będzie mega pyszne i oryginalne. No nie wiem, co ci z tego wyjdzie. Dobrze. A oto i mój gofr. Oj, ojej, jaki gorący. Czas go jakoś udekorować. Ułożę na nim wszystkie składniki. Przykryję je drugim gofrem i można serwować. Babciu, patrz i ucz się. Jedzenie powinno być nie tylko pyszne, ale i piękne. Ja zrobiłem kolorową tęczę. Chmurki z bitej śmietany ozdobię kolorową posypką i też mogę podawać. Babciu, zrobiłaś jakąś kanapkę? Tylko spójrzcie, pomysł z gumą do żucia wyszedł super. Teraz muszę to tylko ozdobić.
Dodam bitej śmietany, żelki, gumę i troszkę kolorowej posypki. Gotowe. Sophie, wybieraj zwycięzcę. O rany, jakie to wszystko jest apetyczne! To niesamowite! Najpierw spróbuję tej uroczej tęczy od szefa kuchni. Bardzo dobre. To był bardzo oryginalny pomysł. A teraz spróbuję danie od babci. Sycące i pyszne. O rany! A co to takiego? Wow, to gofr z gumy do żucia. Jakie to jest słodziutkie! I można z tego robić balony. Mamy wygranego! Wygrałam! Nareszcie! Dzięki, Sophie! Tym razem chcę lody. Ojej, jaki piękny rysunek. Oczywiście, że przygotujemy dla ciebie lody.
To prawda, ale najpierw muszę przygotować gofrowy rożek, więc biorę się do pracy.
A ja już wlałam do miseczki mleko, a następnie wbijam do niej jajka. Świetnie. Po co ja mam zajmować się jakimś gotowaniem? Przecież mogę po prostu zamówić lody. Nigdy w życiu nie uda mi się przygotować takich pysznych lodów jak ze sklepu. O, są i moje ulubione lody Baskin Robbins. Wychodzi na to, że poradziłam sobie z tym zadaniem najszybciej ze wszystkich. Jakie pyszne! Ale z babcinymi owockami będzie jeszcze pyszniejsze. Pożyczę troszkę.
Tylko spójrzcie, jak pięknie mi to wyszło. Wkładam mojego gofra do specjalnej foremki, a dalej wypełniam go pysznymi lodami waniliowymi. A co to takiego? Nie zgodzę się na żadną kradzież. Oczywiście mam na myśli innych, a nie siebie.
To co wy tu robicie? Przecież to są moje owoce. No chyba sobie żartujecie. A dla mnie co, został tylko jeden ogórek? Teraz to mnie wkurzyliście. No dobrze, w takim razie będę musiała zrobić nie tylko pyszny deser, ale też zdrowy. Lody ogórkowe są hitem prawidłowego odżywiania. Ozdobię je koperkiem i ogóreczkiem. Właśnie tak. Hop, i gotowe. Sophie, częstuj się.
Jak to wszystko pięknie wygląda! Oprócz tego czegoś dziwnego i zielonego. Czy to lody ogórkowe? Tak, tak, próbuj szybko. No dobrze, spróbuję. O, fuj, co za ohyda! To jest paskudne!
Haha, babciu, tak właśnie kończą się te twoje eksperymenty.
O, a to wygląda bardzo fajnie. Spróbuję. Bardzo pyszne. No dobrze, muszę jeszcze tylko spróbować lody od szefa. Wręcz rozpływają się w ustach. Są fantastyczne. O tak, to nie są takie zwykłe lody. To prawdziwy lodowy deser. Wręcz nie mogę się oderwać. Mamy zwycięzcę!
O tak! Nareszcie wygrał profesjonalista!